Jak uszczypnie będzie znaczek, idzie myszka do braciszka. Tu skoczyła, tam się skryła. Raz, dwa, jak pięknie grasz, to rajdowy kadryl nasz. Hej, hej, nie rób jaj, graj kadryla, graj. To jeszcze jedna. Jedna łapka, druga łapka, ja jestem niedźwiadek. Jedna nóżka, druga nóżka, a to jest mój zadek.
Graj, graj, pięknie grasz.
To rajdowy
Kadryl nasz. Hej, hej, la, la, la.
Graj,
Kadryla, graj. Hej, hej,
Lubię miodek, kocham miodek, więc kradnę go pszczółką. Jedną łapką, drugą łapkę lub ciągnę go rurką. I wszyscy!
A raz, dwa, pięknie grasz.
To
Rajdowy kadryl nasz. Hej, hej, la, la, la. Kadryla, graj.
A nie, to potem, to niespodzianka potem. Co umiemy dalej? Wyciągają strzały, naciągają łuki, strzelają. Słychać ryk zranionego zwierza. Indianie wsiadają na konia. Ej! Jadą stępa. Jadą przez most. Chlapie błoto. Szeleszczą krzaki. Indianie wsiadają z konia. Ej! I śpiewają, ale trochę inną. To zabawa ogniskowa. Bo akurat do ogniska, dobrze? I to zabawa ogniskowa. Tu się robi ruch. Uch, ręka, ręka, głowa, noga, biodra idą w ruch. Uch, jest? To nie wszystko, bo coraz szybciej. To zabawa ogniskowa, tu się robi ruch. Uch, ręka, ręka, głowa, głowa, idą w ruch. Uch, widzicie mnie dziołchy, no.
A co robię?
Dobrze, dobrze. Wolniej, wolniej. Za dobrze to robicie, no. I jeszcze raz. I to zabawa ogniskowa, tu się robi ruch. Uch, ręka, ręka, głowa, noga, biodra idą w ruch. Uch, biodra.
Za duże tempo.
Dobrze, no to to już mamy za sobą.
B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie.
Proszę Państwa, gram do momentu, kiedy Państwo słyszycie, znaczy zmiana kierunku. Dobrze? Każde. Zmiana kierunku. Dobrze?
Bardzo dobrze.
Idziemy naokoło ogniska.
Szybko.
Tak dobrze być barankiem, bardzo wczesnym rankiem wybiegać już ustrojona gitara i śpiewać jak
Barankiem. Śpiewać sobie tak. Dobrze być barankiem.
bardzo wczesnym rankiem wybiegać na polankę i śpiewać sobie tak.
Hej! B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie.
I jak
Dobrze być barankiem.
I bardzo wczesnym rankiem wybiegać na polankę i śpiewać sobie tak.
Rankiem. B, B.
Dobrze być barankiem.
Wybiegać naszym rankiem.
Pomóżcie Państwo!
Śpiewać sobie tak. Hej! B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie. B, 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 kopytka niosą mnie.
Jest! Brawo! Może pani Justyna?
Żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
100 lat, 100 lat,
100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
100 lat,
100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
A kto?
Krystian!
A czego pożyczymy Krystianowi?
Zdrówka, szczęścia, uśmiechu
Szczęścia, zdrówka, pomyślności.
i prezentów fajowych.
O!
To nie tylko trzeba życzyć, ale wręczyć.
Tortu. Wszystkiego najlepszego, Krystian.
Brawo! Dobrze, że chciał. Tak.
Wszyscy przytulamy, tak?
Dobrze, że się ośmielił, bo rzadko. Rzadko.
Daj, daj dla buźkę, no daj, daj.